Wyobraź sobie taką scenę. Pani nauczycielka w szkole każe usiąść swoim małym uczniom na podłodze, a sama wyciąga krzesło, stawia przed nimi i siada na tym krześle. Następnie nakazuje tym uczniom mówić jej, jaka jest zachwycająca, jaka jest niesamowita i jaka jest wspaniała. Ona siedzi na tym krześle i słucha tego z wielkim zadowoleniem. Mało tego, okazuje się, że ci uczniowie, którzy nie chcą brać w tym udziału, którzy nie chcą mówić tych rzeczy pani nauczycielce, ponieważ po prostu tak na przykład nie myślą, okazają się być przez nią surowo karani. Co myślisz o takiej scenie? Oburzające, prawda? Wielu ludzi ma podobne wyobrażenie, kiedy myśli o oddawaniu Bogu chwały i o tym, że Bóg przez Pismo Święte wzywa nas do oddawania Mu czci. Czy w takim razie Bóg jest jakimś zwyrodniałym, próżnym i żądnym chwały megalomanem, który karze i krzywdzi ludzi tylko dlatego, że nie chcą oddawać Mu czci? A może ta ilustracja próżnej pani nauczycielki jest po prostu kompletnie nietrafionym obrazem tego, o co naprawdę chodzi w oddawaniu Bogu chwały. Zacząć trzeba od tego, że dobrze jest pytać o to, czego nie rozumiemy i dobrze jest szukać odpowiedzi na pytania, które nas nurtują, ale trzeba być jednocześnie bardzo uważnym, by w nasze rozważania nie wkradły się jakieś nieuzasadnione założenia, nieprawdziwe założenia albo jakieś błędne ilustracje, które zaburzą nam obraz danej sprawy i być może uniemożliwią nam jej zrozumienie. Więc poukładajmy sobie te kwestie po kolei. Jako że mówimy o chrześcijańskim Bogu, to odpowiedzmy sobie na podstawie Pisma Świętego i teologii chrześcijańskiej. Przede wszystkim dlatego, że to pytanie o tą Bożą rzekomą próżność w kontekście oddawania Mu chwały bywa często przytaczane jako taki zarzut przeciwko chrześcijaństwu, a konkretnie przeciwko spójności chrześcijańskiego światopoglądu. Ponieważ, jak twierdzą ludzie, którzy stawiają taki zarzut, chrześcijaństwo prezentuje Boga jako byt moralnie doskonały. Natomiast okazuje się, że kiedy myślimy o tym oddawaniu Bogu chwały i o tym, że Bóg wzywa ludzi do oddawania Mu chwały, to wydaje się być raczej takim egoistą, megalomanem i kimś przynajmniej wątpliwym moralnie. Tak więc odpowiedź na ten zarzut trzeba zacząć od tego, że Bóg, będąc bytem odwiecznym i doskonałym, jak mówi Pismo Święte i teologia chrześcijańska, niczego nie potrzebuje. Bóg nie stworzył świata, aniołów, ani człowieka z powodu jakiegoś braku, żeby zaspokoić jakąś swoją potrzebę. Co za tym idzie? Wszystkie Boże plany, ale też Boże działania, a także wszystkie te nakazy, które Bóg kieruje do ludzi, nie są podyktowane jego jakimiś egoistycznymi potrzebami czy jakimś brakiem, który w tym Bogu występuje. Podobnie tak samo ma się sprawa, kiedy Bóg wzywa nas do oddawania Mu chwały i czci.
To jest pierwsza sprawa. Druga natomiast to pytanie o to, czym w ogóle jest oddawanie chwały. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale chwalenie jest czymś absolutnie naturalnym dla człowieka. Mi na przykład osobiście nie wystarcza to przekonanie, jak bardzo podoba mi się moja żona, ale mam potrzebę mówić jej, teraz najwyraźniej też wam, o tym, że tak właśnie jest. Nie wystarcza mi ta radość, którą mam w sercu, widząc swoje dzieci, ale mam potrzebę im o tym mówić. Tak samo jest z różnymi dużo bardziej trywialnymi sprawami. Kiedy spotka nas coś szokującego, zachwycającego, może takiego niespodziewanego, no to nie wystarcza nam, że po prostu to przeżyliśmy, ale chcemy też o tym innym opowiadać. Mamy taką naturalną potrzebę, tak, żeby to wyrazić, żeby komuś o tym opowiedzieć, tak? Popatrzcie na stadiony. Czemu ludzie śpiewają hymn swojego klubu? Czemu wiwatują i skandują nazwisko piłkarza po strzelonym golu? Czemu oklaskują kolejne dobre zagranie? Albo na koncerty lub hale widowiskowe, może na czerwone dywany na premierach filmowych. Czemu w ogóle istnieje kultura celebrytów, niezależnie od tego, jak niezdrowe formy potrafi czasem przyjmować? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Z prostego powodu. Ponieważ człowiek, będąc zachwyconym czy pełnym podziwu, ma potrzebę wyrażenia tego, ma potrzebę oddawania chwały. Ale wracając do tych przywołanych przeze mnie przykładów ze stadionami czy koncertami. Nie chcę powiedzieć, że kibicowanie ulubionemu klubowi albo zachwycanie się utworem swojej ulubionej piosenkarki jest jakąś formą bałwochwalstwa, chociaż zdecydowanie może czasem taką formę przyjmować. Chcę raczej powiedzieć, że oddawanie Bogu chwały jest po prostu konsekwencją i pewną taką szczególną formą czegoś, co znamy z naszej zwyczajnej codzienności. Mamy taką naturalną potrzebę, że jeśli doświadczamy czegoś dobrego lub że czymś się zachwycamy, no to wyrażamy ten zachwyt. Wtedy chwalimy. I taka jest natura rzeczy. To jest zwykła konsekwencja dostrzegania tego, co uważamy za piękne. I tak samo jest z Bogiem, albo może powinienem powiedzieć, tym bardziej jest z Bogiem. Piękno, dobro, doskonałość, jakich doświadczamy, one są tylko ułamkiem prawdziwego piękna, dobra i doskonałości, którym jest Bóg. Jeśli te ułamki wzbudzają w nas zachwyt i nie potrafimy o nich nie mówić, to tym bardziej jest to prawdą albo powinno być prawdą w naszym życiu, jeśli chodzi o Boga. Znany chrześcijański autor i pastor Timothy Keller napisał kiedyś: oddawanie chwały Bogu to dostrzeganie Jego wartości i oddawanie Mu tego, czego jest wart. No dobra, to rozumiemy, czym jest oddawanie chwały Bogu i czemu powinno to być dla nas coś takiego intuicyjnego i nawet powiedzmy sobie dość naturalnego, no ale wciąż pozostaje to takie pytanie, że skoro Bóg niczego nie potrzebuje, to czemu to oddawanie chwały nie jest mu obojętne? Czemu on nakazuje ludziom go czcić? No tutaj znowu trzeba wyróżnić dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że wszelkie dobro zasługuje na chwałę. Moralną powinnością człowieka jest wywyższanie dobra i umniejszanie zła.
Celebrowanie niegodziwości byłoby czymś niewłaściwym, byłoby czymś złym. Natomiast cieszenie się ze sprawiedliwości jest czymś właściwym, czymś dobrym. I Bóg nakazuje nam czynić to, co właściwe. A skoro właściwe jest wychwalać dobro, to tym bardziej właściwe wychwalać jest jego źródło, którym jest Bóg. Z Bożego atrybutu doskonałości wynika więc moralny obowiązek oddawania Mu czci. To jest pierwsza rzecz. Druga natomiast związana jest z tym, jaką rolę w naszym życiu pełni oddawanie chwały. No bo jak już widzieliśmy, oddawanie chwały jest takie naturalne dla człowieka. Człowiek nie może nie oddawać chwały, kiedy widzi coś, co budzi jego podziw. Niezależnie, czy to się dzieje tak we wnętrzu i nie wyrażamy tego, czy jednak postanawiamy to wyrazić jakimiś słowami lub gestem. Ale, co bardzo ważne, to, czemu oddajemy chwałę, nie pozostaje bez wpływu na nasze życie. To, czemu oddajesz chwałę, ma olbrzymi wpływ na ciebie. Wielokrotnie będąc u fryzjera, i pewnie sami też widzieliście takie sceny, że jakiś mały chłopak, dość młody chłopak może powiedzmy, prosił panią fryzjerkę, żeby zrobiła mu fryzurę na Cristiano Ronaldo. Dlaczego? Ponieważ chce upodobnić się do tego, który budzi jego podziw. Dalej, zdanie ludzi, których podziwiamy, ma dla nas dużo, dużo większe znaczenie. To właśnie dlatego w telewizji, przy okazji jakichś często poważnych i trudnych dyskusji związanych może z polityką, światopoglądem, jakimiś ważnymi rzeczami społecznymi, zapraszani do tej dyskusji są celebryci, którzy nie są żadnymi autorytetami w danej dziedzinie, żadnymi ekspertami, no ale są popularni. I zabranie przez nich stanowiska publicznie, szczególnie w telewizji, gwarantuje, że przynajmniej część ludzi zagłosuje tak, jak oni w nadchodzących wyborach, ponieważ ludzie chcą mieć takie zdanie jak ich idol, chcą być do niego podobni. I skoro oddawanie chwały temu, co należy, jest naszą moralną powinnością, i skoro oddawanie chwały ma tak wielkie znaczenie dla naszego życia, no to nic dziwnego, że Bogu nie jest obojętne, co podziwiamy, co nas zachwyca i czemu w konsekwencji oddajemy chwałę. I zrozumie to doskonale każdy rodzic wychowujący młodego człowieka, gdy zaczyna zauważać, że jego syn lub córka podziwiają i co za tym idzie naśladują klasowego łobuza. I wtedy ten rodzic zaczyna marzyć o tym, żeby to jego dziecko zaczęło jednak naśladować i podziwiać najlepszego ucznia w szkole. Tak więc, jeśli mamy dążyć do tego, co dobre, co piękne, właściwe, szlachetne, doskonałe, a Bóg chce, żebyśmy do tego dążyli, to ważne jest, żebyśmy podziwiali właśnie te cechy i te cechy w stopniu doskonałym posiada tylko i wyłącznie Bóg. I nie będziemy mieć siły ani motywacji, żeby go naśladować i dążyć do tych dobrych rzeczy w naszym życiu, jeśli najpierw się nim nie zachwycimy i nie będziemy go podziwiać.
I tutaj docieramy do tej kluczowej różnicy między oddawaniem Bogu chwały, a tym przykładem egoistycznej i próżnej pani nauczycielki z początku tego odcinka. Puste słowa, które padały z ust przynajmniej pewnie części tych dzieci postawionych w tamtej sytuacji, one nie są wyrazem prawdziwego zachwytu i puste słowa nie są w stanie niczego zmienić ani w odpowiedni sposób wpłynąć na czyjeś życie. Bóg nie chce, abyśmy mówili Mu, że jest wspaniały, niesamowity i że nas zachwyca, jeśli wcale tak nie myślimy. Pan Jezus powiedział: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno. Kiedy Pismo Święte nakazuje nam oddawać Bogu cześć, to nie wzywa nas do jakiegoś takiego pustego rytuału i wypowiadania słów dla samej zasady i dla samego ich wypowiadania. Pismo Święte wzywa nas do poznania, jaki Bóg naprawdę jest i do zachwytu Nim i w konsekwencji tego do oddawania Mu chwały, ponieważ tylko wtedy będzie to prawdziwe oddawanie chwały i tylko wtedy naprawdę to coś może się wydarzyć. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, mówi psalmista, a oddawanie mu czci będzie wtedy czymś tak naturalnym, jak okrzyk radości po strzeleniu gola przez ulubioną drużynę albo dreszcze odczuwane przy słuchaniu ulubionej piosenki, a może czymś jeszcze bardziej naturalniejszym.